Rząd rozpoczął ogólnopolską kampanię informacyjną z uwagi na duże emocje towarzyszące planowanej reformie emerytalnej. Kampania będzie widoczna w telewizji, internecie, a nawet powstała specjalna infolinia, dzięki której można będzie porozmawiać z konsultantem z ZUS-u, Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej oraz Ministerstwa Spraw Wewnętrznych.
W trakcie tej kampanii przez spoty telewizyjne, jak również przez internet i infolinię będzie można się więcej dowiedzieć o proponowanych zmianach dotyczących zrównania i wydłużenia wieku emerytalnego. Myślę, że to pozwoli rozwiać wiele mitów, które narosły wokół tej reformy.
Minister pracy Władysław Kosiniak-Kamysz zaprezentował podczas specjalnej konferencji prasowej dwa spoty telewizyjne.
Pierwszy z nich będzie dotyczył, dlaczego rząd zdecydował się na przeprowadzenie tej reformy, że to nie jest kaprys, ale jest to potrzeba i myślę, że każdy, kto byłby na naszym miejscu, zrozumiałby to, że trzeba tą reformę przeprowadzić.
Minister poinformował, że koszt kampanii informacyjnej to około 3 milionów złotych. Dodał też, że w kampanię nie jest zaangażowany tylko resort pracy i polityki społecznej, lecz również m.in. Kancelaria Prezesa Rady Ministrów i Zakład Ubezpieczeń Społecznych.